Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja, tak jak powiedziała Pani Radna, zostałem poproszony o to, żeby przedstawić Państwu najświeższą uchwałę. Ta ustawa reguluje w sposób taki nowy, odmienny od dotychczasowego problem walki z pedofilią. Na początku powiedzieć rzecz fundamentalną, bo to jest bardzo ważne, gdyż nie jest to kastracja chemiczna. Bo kastracja chemiczna spowodowałaby trwałe ustanie popędu seksualnego dla osób, które weszły w konflikt z prawem. I tej możliwości w tej ustawie nie ma, bo okazało się, że trwałe pozbawienie popędu seksualnego jest niezgodne z polską konstytucją. W związku z powyższym odstąpiono. I rzecz fundamentalna to jest taka, że nie ma tam trwałego ograniczenia popędu seksualnego, to jest ograniczenie popędu seksualnego. To jest bardzo ważne. Różnice między stanem obecnym a tym, który zacznie obowiązywać po wprowadzeniu tej ustawy w życie, są takie, że w przypadku dwóch przestępstw, przestępstwa zgwałcenia osoby poniżej 15 roku życia i w przypadku zgwałcenia osób wstępnych, czyli mówi się to jako zgwałcenia kazirodczego, sprawca takiego czynu będzie obligatoryjnie skierowany do zakładu zamkniętego. Otóż są tam uregulowane warunki, jakie musi ten ośrodek spełniać. W Polsce ma powstać 5 takich ośrodków, które będą funkcjonowały w systemie zamkniętym. W miarę jest bezpieczny dostęp do takiego zakładu, ponieważ będzie kierował sąd. I pytanie dzisiaj fundamentalne. Czy osoba, która opuszcza ten zakład, ma na tyle obniżony popęd seksualny, że jest niegroźna dla otoczenia?
Że w Koszalinie nikt nie będzie chciał mieszkać, nie będzie chciał mieszkać na osiedlu, na którym jest zlokalizowany, bo to nie jest problem tylko osiedla Rokosowo, tylko całego miasta i ościeżnych miejscowości. I wtedy nikt u nas nie będzie chciał mieszkać, przyjeżdżać na wczasy do nas, gdzie tak pięknie zbliżamy się do morza coraz bliżej. Są to ludzie, nikt nam nie zagwarantuje, że po wyjściu z takiego ośrodka ta osoba grzecznie wsiądzie w pociąg i pojedzie do swojego miejsca zamieszkania. Jest to choroba, ja rozumiem, ale nasze dzieci w tym momencie musimy wziąć na smycz, pozamykać w domu, przy niezdrowym komputerze najbezpieczniej siedzieć. Bo poruszanie się od koleżanki do kolegi, do klubu jakiegoś staje się w tej chwili niebezpieczne. Będziemy dalej popierać, mieszkańcy wiemy, że popierają, może nie wszędzie mogą dotrzeć do list, ale pragniemy też, żeby władze nasze poparły stanowisko mieszkańców.
Takim